Matura dwa tysiące dwudziesty czwarty, sierpień. Matematyka, poziom podstawowy. Zadanie numer pięć. Mamy wskazać ten przedział, który jest zbiorem rozwiązań podanej nierówności. No to rozwiązujemy. Najpierw pozbądźmy się tego ułamka po lewej stronie, to znaczy pomnóżmy obydwie strony naszej nierówności przez siedemnaście i podzielmy przez trzy. Czyli łącznie mnożymy przez siedemnaście trzecich. Po lewej stronie mamy sześć minus x, po prawej stronie trzy razy siedemnaście i dzielone przez trzy, co daje nam siedemnaście. Od obydwu stron odejmujemy sześć, a następnie obydwie strony mnożymy przez minus jeden. Tutaj musimy uważać, bo mnożenie nierówności przez liczbę ujemną wymaga odwrócenia znaku tej nierówności. No i mamy x większe lub równe od minus jedenaście. Jeżeli tak, to znaczy, że rozwiązaniem jest przedział od minus jedenaście do plus nieskończoności. Czyli wszystkie wartości większe od minus jedenastki, no i sama minus jedenastka. Pasuje to do odpowiedzi D. Zadanie numer sześć. Mamy określić, ile rozwiązań ma podane równanie. Zacznijmy od mianownika tego ułamka, który mamy po lewej stronie naszego równania. Żeby rozwiązanie znalazło się w zbiorze liczb rzeczywistych, wyrażenie w tym mianowniku musi być różne od zera, no bo nie wolno nam dzielić przez zero. Czyli mamy dwa x plus cztery różne od zera. Odejmujemy czwórkę od obydwu stron tej nierówności, następnie dzielimy przez dwa, no i dostajemy, że x musi być różne od minus dwa. Zapamiętujemy to i przechodzimy do rozwiązania, do, do rozwiązania równania. Tutaj musimy przyrównać do zera licznik tego ułamka występującego po lewej stronie, no bo już wiemy, że mianownik nie może być równy zero. Czyli mamy x razy x plus pięć razy dwa minus x równe zero. Iloczyn trzech wyrażeń będzie równy zero, jeżeli przynajmniej jedno z tych wyrażeń jest równe zero. Czyli możemy właściwie osobno porównać każde z tych wyrażeń do zera. No to mamy trzy rozwiązania. X równy zero, następnie dla x plus pięć mamy x równe minus pięć, no i dla tego drugiego nawiasu mamy x równe dwa.
Żadne z tych rozwiązań nie pokrywa się z tym warunkiem, który żeśmy rozwiązywali na początku. Żadne z tych rozwiązań nie jest minus dwójką, no więc wszystkie trzy rozwiązania są prawidłowe. W takim razie poprawna jest odpowiedź C. Mamy trzy rozwiązania, minus pięć, zero i dwa. Zadanie numer siedem. Mamy rozwiązać równanie trzeciego stopnia. Przekształcamy to równanie najpierw w ten sposób, że z pierwszych dwóch wyrażeń wyłączymy przed nawias x do potęgi drugiej, a z pozostałych dwóch wyłączymy przed nawias minus dwa. Jeżeli wyłączamy z pierwszych dwóch wyrażeń x do potęgi drugiej, to znaczy, że z x do trzeciej zostanie nam x, a z pięć x kwadrat zostanie nam pięć. No i dalej mamy minus dwa przed nawiasem, a w nawiasie to, co zostaje po podzieleniu tych dwóch pozostałych wyrażeń przez minus dwa, czyli x plus pięć. Ponieważ to wyrażenie x plus pięć pojawiło się dwukrotnie, to możemy je też wyłączyć przed nawias. No i wtedy w jednym nawiasie będziemy mieli x do potęgi drugiej minus dwa, a w drugim x plus dwa. No i to wszystko musi być równe zeru. Możemy tu jeszcze skorzystać z równania z tablic matematycznych, z równania skróconego mnożenia. I ten pierwszy nawias możemy rozbić na x minus pierwiastek z dwa razy x plus pierwiastek z dwa. Na tym etapie mamy trzy wyrażenia, które mnożymy przez siebie. No i wynik ma być równy zero. Wynik mnożenia jest równy zero, gdy przynajmniej jedno z tych mnożonych wyrażeń jest równe zero. No to w takim razie mamy trzy rozwiązania. Dla pierwszego nawiasu ten pierwszy nawias się zeruje dla x równego pierwiastek z dwa, ten drugi się zeruje dla x równego minus pierwiastek z dwa, no i trzeci się zeruje dla x równego minus pięć. Mamy więc trzy rozwiązania. Zadanie numer osiem. Na rysunku pokazano interpretację geometryczną jednego z podanych poniżej układów równań. Mamy wskazać, którego układu równań dotyczy pokazany rysunek. Na rysunku mamy dwie linie proste przecinające się w jednym punkcie. No czyli rzeczywiście to może być interpretacja rozwiązania układu dwóch równań liniowych. Natomiast w odpowiedziach mamy równania kierunkowe linii prostych. Zauważmy, że Przed x stoją czasami znaki minus, a czasami znaki plus. I teraz zobaczmy, jak to się ma do przebiegu linii prostej. Jeżeli mamy współczynnik przy x większy od zera, to linia na wykresie biegnie z lewej strony w górę. Mamy wtedy funkcję rosnącą. Jeżeli współczynnik a przy x jest mniejszy od zera, czyli stoi tam minus, to wtedy mamy funkcję liniową malejącą, no i wykres biegnie z lewej strony z góry na prawo w dół. Teraz co do współczynnika b. Współczynnik b określa nam, o ile wykres jest przesunięty w górę bądź w dół w stosunku do początku układu współrzędnych. No i spróbujmy to teraz zastosować do odpowiedzi, które mamy podane i do tego naszego wykresu. Więc przede wszystkim widać, że dla tej prostej, która biegnie z dołu z lewej strony do góry po prawej stronie, współczynnik a jest większy od zera, no bo ta linia prosta obrazuje funkcję rosnącą, natomiast współczynnik b musi być mniejszy od zera, no bo ta prosta przechodzi przez punkt o współrzędnych zero, minus trzy, czyli przechodzi pod początkiem układu współrzędnych, czyli b jest tu na pewno mniejsze od zera. Z kolei ta druga prosta ma współczynnik a mniejszy od zera, bo mamy tu do czynienia z wykresem funkcji liniowej, która jest malejąca, natomiast współczynnik b jest większy od zera, bo ta druga prosta przechodzi przez punkt o współrzędnych zero, dwa, czyli biegnie powyżej punktu oznaczającego początek układu współrzędnych. No i teraz szukamy takich dwóch równań kierunkowych, które spełniają te warunki a większe od zera, b mniejsze od zera oraz a mniejsze od zera i b większe od zera. Jedyną taką kombinację mamy w odpowiedzi B. Dlatego, że w tym pierwszym równaniu w odpowiedzi B przed x mamy minus jeden, czyli liczbę ujemną, natomiast b jest dodatnie. Z kolei w tej, w tej drugiej linijce odpowiedzi B mamy dwa przed x, czyli liczbę dodatnią, i minus trzy jako ten drugi parametr. Czyli jedyną poprawną odpowiedzią jest odpowiedź B.
Zadanie numer dziewięć. Mamy tutaj funkcję f określoną za pomocą tabeli, a w tabeli mamy pary liczb x, y. X jest argumentem, y to jest wartość funkcji. Mamy uzupełnić poniższą tabelę, wpisując litery zgodne z podanymi poniżej odpowiedziami. Pierwsza sprawa to jest określenie największej wartości funkcji f. Wartość funkcji f, czyli y w tabeli. No to szukamy największego y, no to u nas to jest pięć. pięć to jest odpowiedź D, czyli odpowiedź do pytania oznaczonego jako dziewięć kropka jeden, to jest odpowiedź D. Dalej miejsce zerowe funkcji f. Miejsce zerowe to jest taka wartość x, dla której y przyjmuje wartość zero. No to szukamy najpierw tego y, tam gdzie on jest równy zero. To jest kolumna druga od prawej strony. No i temu y odpowiada x równe cztery. Czyli czwórka to jest nasze miejsce zerowe, a liczbę cztery mamy pod odpowiedzią C. Czyli odpowiedź na pytanie dziewięć dwa to jest odpowiedź C. Zadanie numer dziesięć. Mamy podany wzór pewnej funkcji liniowej f. Wiemy, że wykres tej funkcji jest nachylony pod kątem ostrym alfa do osi x układów współrzędnych. Mamy podać wartość sinusa tego kąta. Zacznijmy od równania linii prostej w postaci f od x równe ax plus b. Narysujmy też naszą prostą. Wiemy, że u nas współczynnik a jest większy od zera, bo wynosi pierwiastek z trzy przez trzy. Czyli nasza funkcja jest funkcją rosnącą, no i jej wykres biegnie z lewej strony z dołu w prawą stronę w górę. Wykres tej funkcji tworzy kąt ostry alfa. Kąt ostry, czyli o wartości pomiędzy zero a dziewięćdziesiąt stopni. Współczynnik a z równania naszej prostej jest równy tangensowi tego kąta alfa. Czyli u nas tangens kąta alfa to jest pierwiastek z trzy przez trzy. W tablicach matematycznych można znaleźć taką tabelę z wartościami funkcji trygonometrycznych dla charakterystycznych kątów. No i jest tam między innymi właśnie tangens kąta trzydzieści stopni równy pierwiastek z trzy przez trzy. Czyli nasz kąt alfa to jest właśnie trzydzieści stopni. Z tym, że nas w zadaniu pytają o sinus tego kąta. No to w tej samej tabeli dla charakterystycznych kątów możemy odczytać, że sinus kąta trzydzieści stopni to jedna druga. No i to jest rozwiązanie.